Cześć, zanim zaczniemy rozgrzewkę, chciałam Ci dać dobrą radę. Na pewno czasami zdarza się tak, że po kilku tygodniach albo miesiącach e, przestaje Ci się chcieć ćwiczyć, e, masz zwykłego lenia. E, Za każdym razem, kiedy tak sobie pomyślisz, e, radzę Ci zamknąć oczy, wyobrazić sobie samą siebie z efektami, które chciałaś uzyskać, a dodatkowo wyobraź sobie, jak się wtedy czujesz. Jestem przekonana, że bardzo szybko wstaniesz z kanapy i zaczniesz z nami trenować. Dobra, dziewczyny, lecimy, zaczynamy. Głęboki wdech. Zaczniemy sobie dzisiaj spokojnie. Jeszcze raz. Jeszcze raz. I delikatnie step outy. Dzisiaj się trochę pobawimy na rozgrzewce. Delikatnie, tanecznie. Nie zawsze musi być tak samo, nawet byłoby nudno. Ok, ręce bok. Mhm, jeszcze. Mhm. Unieś ręce, popatrz za nimi, rozciągnij odcinek szyjny. Ok. Jeszcze cztery, trzy, dwa i przenieś rękę do przodu i też tanecznie, ładnie ściągnij rękę. Popatrz za nią, nie śpieszymy się. Mhm. Jeszcze. Mhm. Cztery, trzy, dwa i do boku. Zauważ, że u każdej z nas ten ruch wygląda inaczej. Nie oznacza to, że któraś z dziewczyn robi źle. Ty też nie robisz źle. Po prostu się różnimy. Jeszcze. Ściągnij. Cztery, trzy, dwa. Mhm. Zatrzymaj na środku. Otwórz ręce. Zamknij klatkę. Otwórz. Zamknij. Otwórz. Zamknij. Otwórz. Zatrzymaj i ręce luz. Zmniejsz trochę rozkrok. Przejdziemy sobie do krążeń biodrami. Delikatne ruchy. Maksimum wykorzystania ruchu miednicą. Ruch jest miękki, kobiecy. Jeszcze. Prawa. Prawa. Cztery. Trzy. Dwa. Mhm. Druga strona. Zaczynamy od lekkiego ruchu. I w miarę jak się rozkręcicie, ruch jest mocniejszy. Mhm, jeszcze. Hop, hop. Mhm. Cztery, trzy, dwa. To był banał. Spróbujemy sobie zatoczyć biodrami ósemki. Na prawą stronę. Hop. I na lewą. Na prawą, na lewą. I w tempie. Hop, Hop. Mhm. Ręce daj przed sobą na razie, tak żeby jak najmocniej wyizolować pracę bioder. I dołóż ręce, całe ciało. Raz, raz, raz. Hop. Jeden, jeden, jeden. Hop. Troszkę inna rozgrzewka, co? Cztery, trzy, dwa. Mhm. No to na lewą stronę. Od lewego biodra. Lewa, prawa. Ręce przed sobą, izolujemy pracę miednicy. I bioder. Hop, hop. Mięciutko, kobieco. Do tego przydałyby się jakieś rytmy latynoskie. Dobra, lecimy. Ręce. Puch. Raz, raz. Mhm. Cztery, trzy, dwa i biodra luz. Mhm. Rozluźnijcie nogi. Głęboki wdech. Unosimy ręce do góry. Rozciągniemy ciało do góry. Stań na palcach. Zejdź na pięty. Przenieś ręce wzdłuż ciała. Zejdź do skłonu w przód. Zatrzymaj. Ugnij kolana. I rolujemy do góry powolutku. Ok, jeszcze raz do góry. Wyciągnij się, staj na palcach. Zejdź, wyciągnij się przed siebie, mała zmiana. Wyobraź sobie, że ktoś tam z przodu cię ciągnie do przodu, a z kolei z tyłu za biodra. Kolana wyprostowane, rzepki kolanowe w górę. Pupa wypchnięta. Chwyć się za łokcie, stanę bokiem, żebyście lepiej zobaczyły. Ok. Plecy proste, wyciągnięte do przodu. Opuszczamy tułów w dół. Szyja luźno. Ugnij kolana, opuść ręce luźno i rolujemy do góry. Powtórzymy sobie jeszcze raz to samo. Ręce do góry, ciało wydłużone, wstajemy na palcach. Ok, staj na piętach. Wyciągnij się mocno przed siebie. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. Chwyć się za łokcie, wyciągnij do przodu. Napnij mięsień czworogłowy, rzepki kolanowe do góry i luz. Do dołu. Głowa zwisa. Ręce luźno, kolano zginamy i lecimy do góry z rolowaniem. Ok, przechodzimy do lekkich biegów. Przeskakujemy z nogi na nogę. Zostało nam dosłownie parę minut. Troszkę bardziej energetycznych. Mhm, jeszcze. Możesz wypchnąć biodro. Jeszcze.
Jakoś się tak cieplej zrobiło. A to jeszcze parę minut. Uwaga, będziemy przyspieszać. Cztery, trzy, dwa, same nogi. Lecimy. Pupa i nogi. Mhm. Ręce nieruchomo. Ok. Wypnijcie się do tyłu, mocno napięty brzuch. Ok, luz. Jeszcze biodra. I tempo. Mocno, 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 mocno. Jeszcze. Luz. Uwaga, cztery, trzy, dwa, tempo. Pięć sekund. Tempo. Zwalniamy. Jeszcze raz. Przyspieszamy, dokładamy ręce. Chyba każdy czuje nogi. Zwalniamy. Jeszcze parę razy powtórzymy sobie. Tempo. Jeszcze, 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 jeszcze. Cztery, trzy, dwa. Zwolnij. Macie siłę? Pewnie, że macie. Cztery, trzy, dwa, tempo. Obracamy się dookoła. Hop. Mhm. Druga strona. W miejscu. Jeszcze. Przytrzymaj. dziesięć sekund. Nie poddajemy się, nie poddajemy się. Nogi ciężkie, nie? Cztery, trzy, dwa i luz. Okej. Rozgrzane. Ćwiczymy dalej.